W poprzednim odcinku. Ale, powiedział Piotruś, nie wolno rujnować nam umysły i przyjaciół. Musisz go przeprosić. No dobra, już jadę. Co ty tu robisz? Zapytał Hirek. Chciałem cię przeprosić. To ja robiłem to, żeby ciebie dokuczać. Byłem zazdrosny, że wszyscy się teraz tobą zainteresowali. No dobra, ale to co ma z tym wspólnego? Nie wiem. Ale posłuchaj, możemy się pogodzić. No dobra, ale pod warunkiem, że nie będziesz mi dokuczał. No dobra. Możemy się tak zgodzić. Ale jeszcze coś. Pamiętaj, że jak będzie nowa lokomotywa, to też masz jej nie przedrzeźniać. Dobra, przyznaję. Prawda, Szczenko? No, przyznała nawet. Przyznaję. Dobra, zamknij się wreszcie. Okej. No to będzie chyba nieźle. No. Czyli nie muszę się już ukrywać. No tak, powiem Piotrusiowi, Tomkowi i Tobikowi, żeby powiedzieli, że to nie ty, tylko ja. Ale żeby potem też nie byli na mnie źli. No dobra, to do zobaczenia. Do zobaczenia. Ale jeszcze taki mały szczegół, że pojadę też sobie do innych. Ale to jest super pomysł. Inni musieli posprzątać tory. A Gabryś na razie nie został odesłany do warsztatu, tylko cały czas był tam, gdzie był. Co mi się teraz stanie? Nie wiem, Gabrysiu, ale przede wszystkim pamiętaj, że jak będzie Hirek śmiał się innym głosem, to będzie diesel 10. Ale przecież obiecał, że tego już nie zrobi. No tak. To w sumie racja. No to co wtedy, co w tym wtedy złego? Nie wiem, no może zacząć jeszcze raz. Ale słyszałem ich rozmowę i przysiągł, że jak będzie nowa lokomotywa, to już tego nie zrobi. Na pewno? Tak, wszystko usłyszałem. A teraz przepraszam, ale muszę się jakoś obrócić. Ale teraz wystarczy, teraz mogę jechać. Hej, masz piach w silniku. Dobra, spróbuję jakoś pojechać. Udało się! Jadę do warsztatu! Co zrobi Wiktor i Kamil w warsztacie? Tego dowiecie się w następnej historii. Do zobaczenia!